Z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam polecić Auto Świat, testy długodystansowe. Jest to taka okazjonalnie wydawana edycja przez magazyn Auto Świat. Jeżeli kupujecie Auto Świat, to pewnie kojarzycie testy długodystansowe raz na jakiś czas. Redaktorzy tego tygodnika przedstawiają wyniki testu długodystansowego, gdzie auto jest rozbierane na części pierwsze i jest oceniane zużycie tych części. Poradnik ma naprawdę bardzo dużą ilość testów. Generalnie dotyczy samochodów, które zadebiutowały w salonach na przestrzeni ostatnich 5 lat. Może poza niektórymi wyjątkami, jak na przykład Skoda Octavia 2 2.0 TDI na pompowtryskach, która jest opisywana jako auto z przebiegiem 500 tysięcy kilometrów. To ona faktycznie ma troszkę więcej niż te 5 lat. Natomiast generalnie są to współczesne konstrukcje. Taki standardowy dystans dla auta biorącego udział w teście to 100 tysięcy kilometrów. Na jej podstawie można sobie wyrobić w pewien sposób to, jak auto będzie się zużywało. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że większość samochodów używanych, które kupujemy, ma przebieg zdecydowanie wyższy niż 100 tysięcy kilometrów, <clears throat> a zużycie auta, co tutaj dużo mówić, im większy przebieg, to jakbyśmy o nie nie dbali, tym będzie więcej, więcej, więcej usterek i większe zużycie na elementach, czy to silnika, czy skrzyni biegów. Generalnie mogę Was zachęcić do zakupu tego czasopisma, tego magazynu. Sami ocencie, jak to wygląda. Przeglądając różne testy znajdujące się w tym katalogu, muszę powiedzieć, że często podczas tych testów wychodziły usterki, z którymi spotykamy się podczas serwisu aut używanych.
Także właśnie jeżeli jesteście w trakcie poszukiwania auta, którym bylibyście zainteresowani, jest to auto w miarę świeże, to moim zdaniem te 20 zł wydanych na tego typu katalog to jest bardzo dobra inwestycja. Natomiast nie zawsze jest tak, że na przykład usterka, która była bardzo popularna w danym modelu, wychodziła podczas tego testu długodystansowego. Domyślam się, że te auta nie są jakoś strasznie szanowane. Dziennikarze mają dosyć ciężką nogę. A jeżeli chodzi o warunki eksploatacyjne, wymianę oleju, to wszystko odbywa się zgodnie z zaleceniami producentów, a więc mamy tutaj long life. Co za tym idzie, często pojawia się informacja o zużyciu panewek korbowodowych, czy nawet głównych, albo o problemach z turbosprężarką. Co tutaj więcej mogę Wam powiedzieć? Jakiś pogląd na pewno te artykuły dają, natomiast warto jeszcze się podeprzeć, tak jak zawsze Wam polecam przed zakupem auta, poszukiwaniem informacji w internecie na temat danego modelu oraz wersji silnikowej, ponieważ czasami zakup złej wersji silnikowej może doprowadzić do sytuacji, w której auto po prostu będzie rozczarowywało po zakupie. Tutaj mogę taki podać przykład testu Peugeota 5008, który przez dziennikarzy był oceniany bardzo dobrze, natomiast z uwagi na to, że był wyposażony w silnik 1.6 THP, no to już po 20 tysiącach była awaria rozrządu. Jak rozebrali ten motor przy 100 tysiącach kilometrów, to w wielu miejscach wyszło zużycie ponadnormatywne, był uszkodzony korpus turbosprężarki, kolektor wydechowy i tak dalej. No generalnie takie usterki, z którymi na co dzień się spotykamy na warsztatach, akurat też im się tam pojawiły. Natomiast był na przykład Golf szóstej generacji, więc auto już sporo starsze niż 5 lat, z 1.4 Twin Charger, ten silnik z kompresorem i z turbo, i na przykład nie mieli z nim żadnych problemów. Nie było też jakiegoś ponadnormatywnego zużycia pierścieni, czy też w wyniku właśnie zużycia pierścieni, zużycia oleju. Także czasami się uda. A jak sami wiemy, ten silnik ma dosyć spore problemy.
Tutaj jeszcze od siebie chciałbym dodać, że to, czego mi zabrakło w tych artykułach. Często jest poruszany temat bardzo ogólnikowo, co było ok, a co wykazywało jakieś zużycie ponadnormatywne. Natomiast tak naprawdę nie spotkałem się, że w przypadku konkretnego egzemplarza byłaby zrobiona checklista, w której mamy skatalogowane wszystkie pomiary, które zostały zrobione. Na przykład z tego, co czytałem te testy, to w zasadzie zawsze sprawdzają moc auta i porównują z tą, która znajduje się w dowodzie rejestracyjnym czy w homologacji. I czasami o tym jest wzmianka, a czasami w ogóle nie ma wzmianki. Jest wzmianka, że jest ok, ale również jest wzmianka, że na przykład moc jest za niska. Natomiast są artykuły, w których nie ma żadnej informacji o mocy. To samo jeżeli chodzi o panewki. Fajnie jakby dokumentując stan auta, były przedstawione zdjęcia panewek korbowodowych, głównych z krótkim opisem. Podobnie temat ma się do turbosprężarki, czy na przykład do pompy oleju, gdzie chyba nawet pompa oleju albo jest nierozbierana, albo po prostu w ogóle się o niej nie pisze w artykule i temat pomija. Kolejna sprawa, nie ma nic na temat nagaru w silniku czy w misce olejowej. To też mnie dziwi, bo z doświadczenia mogę powiedzieć, że już po przebiegu 100 tysięcy, jak rozbieramy silniki, no to widzimy, że tego nagaru już jest całkiem sporo, a to raptem 3-4 wymiany oleju. Także tego brakuje. Wydaje mi się, że to jest coś takiego oczywistego. Może za jakiś czas zostanie to uzupełnione i taka checklista naprawdę by w fajny sposób pozwalała nam porównać auta. Natomiast z drugiej strony nie zdziwię się, jeżeli w tym temacie się nic nie zmieni, ponieważ takie testy bardzo dużo kosztują, jeżeli chodzi o koszty ubezpieczenia, opon, przede wszystkim zużytego paliwa, koszty utraty wartości. Wydaje mi się, że... Znaczy, może inaczej. Pewności nie mam, ale wydaje mi się, że producenci aut dostarczają samochody do tych testów.
W Polsce takie testy prowadzi tygodnik Motor. Tam jestem ciekawy, czy auto dostarcza importer, czy producent, czy może gazeta musi wyłożyć pieniądze z własnej kieszeni. To mnie zawsze ciekawiło. Taka informacja chyba nie pojawia się w tym katalogu i też się nie spotkałem z nią na przykład w tygodniku Motor. W Motorze, z tego co kojarzę, to te 100 tysięcy kilometrów to rzadko kiedy było brane, tak długi dystans był brany pod uwagę, raczej to były krótsze dystanse, więc podejrzewam, że te auta były użyczone. No, także w zasadzie to jest wszystko, co chciałbym Wam przekazać w tym temacie. 100 tysięcy kilometrów to może nie jest jakoś dużo, ale z tych testów jednoznacznie wynika, że czasami już po takim dystansie samochód nam po prostu potrafi płatać figla i mieć takie dosyć konkretne objawy zużycia. Gdybyście byli zainteresowani sprawdzeniem auta przed zakupem, ustaleniem jego przebiegu, to zapraszam do linku w opisie tego materiału oraz w pierwszym komentarzu. Podobnie sprawa ma się, gdybyście chcieli rozkodować numer nadwozia, to zapraszam wszystkich subskrybentów do naszych darmowych dekoderów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć.